Zosi to pamioki. Tutaj dzisiaj trochę poburdykujewa na motorze. Tutaj moje rodzinne strony, gdzie ja tutaj się wychował, jest tewa na Krąckich Górach. I tak ma trochę opoziam. Teraz my tu wjechali na, koło za Gorolam w pole. Na Gorolowo Góra jedziewa. I ma tak trochę opoziam teraz, jak do góry bandziewa. Na tej górze to się rozejrzywa. W prawo, w lewo i będziemy patrzeć, gdzie, gdzie dalej pojedziewa, nie? So, tu jedziemy wprost. Tam można patrzeć, tam z drugiej strony jest Stynkowo Góra, co mi tak go dali zawdy. I teraz znów zakręca i pojoda curyk. I spojrzywa tam, gdzie am wjechali. Z tej krąckiej drogi po prawej, nie po lewej, na dole to tam zarośnięte, to tam kiedyś gorol mieszkał. I teraz ja się tak namyślam, czy tutaj jechać direkt na Stynkowo Góra, ale chyba nie. Ta góra jeszcze jest trochę ziangszo, tam jeszcze trzeba kawałek podjechać. To jeszcze podjedziemy kawałek i wtedy łoboczywa, gdzie mi pojedziemy. Tutaj kiedyś to zboże rosło, kartofle trzeba było zbierać, było w te rolo było obrobziano. A teraz prawie z pięćdziesiąt lat już nikt tam skibi nie, nie ruszył to i tam same lasy wyrosli, samosieje takie. I teraz z tej drugiej strony jeździła na dół z tą górą, to tam pod Bobziela się jechało do jeziora. Tam teraz nic nie widać, jak tych drzewów nie było, to tam można aż do jeziora było patrzeć, nie? Tutaj te ścieżki, te drogi tak wyjeżdżone, bo tam teraz tam i kładami, tam traktorami jeżdżą i nieraz tam dzidzią, tam z miasta przyjadą, tam tymi autami, jeepami i tam urdikują trochę, chcą wyszaleć też tam ludzie trochę tam i autami, tak jak ja motorem tu. So, tam na, na prawo to do jeziora szło, a my jedziemy na wprost. To teraz wjedziemy direkt na Stynkowo Góra, nie? To już tam pora razy am filmował, pokazywał wam i teraz z drugiej strony wjeżdżam na ta góra. Idzie ta do nieba blisko.
I fejn widać na jezioro, do Szufalda. No i teraz trochę zaczęło kropsić, ale to nie, nie jest tak licho. Tutaj po tej górze trochę am rundnął i teraz będę patrzył, gdzie tu można zjechać dobrze, żeby się nie przewrócić. To jedziemy teraz na dół. My będziemy teraz jechali pod Kroncko droga, tam aż do mostu Stinkowo Góra, gdzie ten most na dole jest. Tutaj trzeba było aufpasować te kolejny tak wy po deszczu wypłukane, co jak tam motorem jeszcze dostał, to jo. Ale jakoś nic się nie stało. Jedziemy dalej. No, fajne drogi. I teraz dalej jedziemy, jo. Zobacz, jakie wyrite kolejny. Fajna droga. Tam już jedziemy na wprost. Most na moście. Tam gdzie struga leci, nie? I teraz pojedziemy na most i przez most. Na lewo idziesz pod górę Stinkowo, a tu jedziemy dalej, kierunek pod Szufald. Tu gdzie wszyscy tak jeździli do Mona kiedyś, Krącoki, mojdozioki. A my skręciła teraz i jedziemy pod las. Tam też parę chałupów zawsze było, teraz tam tylko dwa jeszcze widać, ale tam kiedyś ziancy było. Pojedziemy aż do Bingra i zawróciła. Wszystko zielono zarośnięte, fejn. Fejne ścieżki. So, tam na prosto się jechało do Bingra kiedyś. Ale to już jest kupa lot. Może nawet pięćdziesiąt do sześćdziesiąt lat, jak tam mieszkali.
Ten chlebek jeszcze szopa stoi, stodoły nie ma. No tak zajechał, tam się nic nie dzieje na podwórku. Tam ktoś jeszcze mieszka. Tu na wprost stodoła stojała, nie ma jej, a tutaj od przodu chałupka samotno i chlewek tam, gdzie kiedyś te krówki stojeli i koniki. Wszystko historia się zrobiła. Teraz jedzie curyk. Tu po prawej jeszcze te pola, co też tam drzewo już narosło, ale kiedyś to było wszystko jeszcze obrobiane. To i krówki tam lotały, i kozy, łowce i tak dalej, nie? I tak na wprost jak jedziewa, to tam też, jak za moich czasów pamiętam, to jeszcze Garszek mieszkał, ale to tam jest tak e, burcheccyne. Tam jakoś burchetka kiedyś mieszkała, oni tam jeszcze byli trochę z moją mamą tam po, po przyjacielsku. Pokrewne jakoś tam byli. I teraz jedziała do drogi znów, do mostu. I oboczyła dalej, gdzie mi tam zajedziam. So, tutaj po, po prawej to widać to same żegowki tam rosną. A kiedyś do gusioków się zbierało te żegowki. So i teraz tutaj jedziemy dalej pod Biszofowe. To tam była taka dużo gospodara też. Taki Bischof mieszkał, oni wyjechali już do Reichu chyba w sześćdziesiątych latach, jako pierwsze tam wyjechali. Tam z Krąca już tam pora już prędzej wyjechało tam. Oj. Tam byli Drabińscy, Bobziele, Nikl, Kuśpsiele, oni tam prędzej powyjeżdżali. A tu jedziemy, zaraz przyjdę ten zakręt i tutaj widzicie, to jest ta Biszofowe, co kiedyś było. To teraz też ktoś, ktoś tam kupił, pobudował i tutaj jest stajnio, tam konie miał i pobudował tam i, i basen, nie basen i wziął i sprzedał to za pięć milionów czy sześć milionów, tam ktoś bogacz kupił, wszystko nowe rozwalił i znów buduje nowe coś. Takie bogate ludzie są na Krącu. Tu jedziemy dalej pod szkoła Krącko. To już e, chyba za Niemca, to chyba to było już Barziny tutaj. Ta szkoła należała do Barzin. I tam potem po wojnie to, to już Krąc był. A te Barwiny to należały pod gmina chyba Gietrzwałd, a po wojnie zrobili na gmina Staziguda. Tutaj też tych chałupków nabudowali tam i zawdy tam przyjeżdżają ludzie na urlop, nie urlop, tam może nie jedni mieszkają tam, ale to przez lato. A przeważnie to w Olsztynie jeszcze mają wohnungi i tam w Olsztynie siedzą wtedy. So i mi tutaj pojedziam, pojedziam dalej, tam muszę kogoś przepuścić. Tam jakiś lasty jedzie, bo zobaczcie, jakie lasty tam jeżdżą. Kiedyś dla bryczki koniami i żelaznioki, a teraz każde auto tam dojedzie. Tu kiedyś pamiętam po prawej też takie równina była, to mi tam sobie takie boisko zrobili, żeby tak w sobota, w niedziela trochę piłka po, pograć tam. Toć musieli się sami organizować, to tak nie było tam, że tam ktoś ci tam coś dał.
Do lasa dwa para szczepōw wyciōł i bramki sklektŏł i tedy jakoś staro piłka tam, niy? Jak niy było z skōry, to z gumowŏ piłka strzaskali. Tutaj je na Kozikowe. Tam Koziki kiedyś miyszkali. Tam tyż je fejn ôdbudowane, przibudowane, rozbudowane. Jo, i teroz dalij to ôd Kozika sie jechało jeszcze do Kuśpiela. To jeszcze tam pod lasem Kuśpiel miyszkoł. Tam tyż jeszcze dzisiej ftoś miyszkŏ, ale tam sie dużo co niy dzieje, bo tam tyn, co miyszkŏ, do, do Wolsztyna do, do roboty jeździ. To nic niy bydzie ôproziane, to wszysko zarostło powoli. Co tam z dala je. I to tyż należało tutaj do Barzin kiedyś. Tak jak jŏ to ziam, czy słuchoł ôd ludzi tak kiedajszych. Co teroz znōw jeździwa curyk pod Kozika i sie rozejrzywa z drugij strōny tak. So. Fajnŏ gospodarka tyż to była tam. Oj. Tam mieli pora krōwkōw, konie dobre i, i dawaj. So, teroz pojedziemy, tutaj było, te pola byli już lasem zarośnięte te ôstatnie lata, samo ôd siebie, ale teroz widać, że tyn las wykarczowali, to znōw sie pola robiōm. I tam tyż miało być sprzedane, czy je sprzedane. To Kozikowe tam naokoło, dziesięć hektarōw i, i budownictwo. So, teroz tu ôbrōciła, to jeździła tam pod Kuśpiela. I tam dalij chyba sie jechało przez las do Starzigudy, mie sie zdaje. Ale tyj drogi tak niy znōm tam. To jada curyk. So, jedziemy dalij.
To wszystkie koziki, co tak w rejku siedzi, ta pozdrowią woju. Tutaj nieraz też był woju, am lotał po tych polach. Jeszcze pamiętam, z krowu do bika do woju tutaj przychodziłam. No to dalej. Jedziemy dalej. I to trzeba sobie tak już stąd tutaj te dzieci, albo jak to tam do roboty chodzili do Starzygódy przez las rowerem, albo i piechto chodzili, albo do Doroczowa musieli chodzić do autobusu i do, do roboty do Wolsztyna. To już było pięć kilometrów trzeba było iść na piechota. Może i nawet więcej jak pięć. Sześć kilometrów. I, i ludzie przeżyli wszystko. To stąd szli, potem po drogu to, to, te, te sąsiady dochodzili i tak się skupka zbierała i tak szli i, i trochę pogadali, po, powadzili się i tak jak to było, nie? No, zaraz znowuż jedzie was z drugiej strony teraz. Tutaj siedzi ta, ta. O, auto trzeba przepuścić. Ta siedziba tam tych bogoczy. I tak jak historia mówi, tutaj też mieszkali bogocze, ale tutaj mieszkał też kiedyś, to było Krąc, Kranc się nazywał, co jemu na, na cała, cały Krąc mu należał. I potem się podzieliło, to też widać, że tam na tam miejscu nie jest szczęśliwe miejsce.
O, jak fejn sia jedzie, jak w tunelu. I terŏz bãdziã pod ta Stynkowo Gōra terŏz tryndlać. Tu niy jedyn traktor sia zakopoł, ojej. Dzisiej trocha już je utwardzōno ta droga, ale kiedyś tak po, po dużych deszczach to szorugi byli. To musieli zawsze zasypywać tam, boś niy wyjechoł. No tutaj przyjeżdżowa już koło Stynki, niy? Chyba ten krzyż jeszcze ch- chciałem ująć, nie wiem, czy go mam tutaj, czy nie mam, czy dalej jest. No gdzie on jest tu? No, nie widział, zarośnięte. I teraz jedziemy dalej, tutaj wjechali, teraz jedziemy curyk aż do Strażackiej Drogi. Tutaj lewo górskie, tam coś się buduje. Tutaj za tam zakrętam, to też tam dalej po lewej to Markowski mieszkał. Jo, i tutaj zaro po prawej to Groß mieszkał. I mi teraz na Strażackiej się zatrzymowa i drugo, drugim razem, jak bana miał lust, albo jak wy chceta, to jedziemy dalej nad jezioro do Siłoka i trzymajta się do drugiego razu.